Mobilne granie towarzyszy nam od dawna. Można powiedzieć, że jak tylko gry stały się mainstreamowe, to zaczęły pojawiać się przenośne konsole. Na zachodzie u początku lat dziewięćdziesiątych widok młodzieńca z Game Boyem na przystanku nie dziwił nikogo. Rósł także apetyt graczy. Prosta monochromatyczna grafika zastępowana była kolorowym wyświetlaczem, a w kolejce stała już grafika trzy D i znaczne powiększenie wyświetlacza. Z czasem doczekaliśmy się również ekranów dotykowych. Nvidia proponuje nam kolejny rozdział w rozgrywce mobilnej. Tablet o nazwie Shield. Czy to jednak tablet, czy raczej przenośna konsola? Co nowego wnosi Shield do mobilnej rozgrywki? Shield to przede wszystkim bardzo wydajny tablet, któremu towarzyszy zaprojektowany z myślą o nim bezprzewodowy pad. Sercem urządzenia jest mobilny procesor Tegra K jeden, wykorzystujący rdzenie graficzne znane z desktopowych kart Nvidia Kepler. Warto zaznaczyć, że jest to druga generacja tego urządzenia. Pierwsza ujrzała światło dzienne w dwa tysiące trzynastym roku i wyglądała raczej jak normalna kieszonsolka. Do urządzenia zrobiono też specjalną magnetyczną okładkę, z której można zrobić również stojak. Okładka jako okładka spisuje się nieźle, jednak jeśli chcemy stawiać Shielda, lepiej dokupić taki stojak jak na przykład widoczny na filmie. Gamepad towarzyszący Shieldowi również jest potężniejszy niż to, co widzimy u konkurencji. Wykorzystuje do połączenia z tabletem Wi-Fi Direct, co przekładać się ma na niższe opóźnienia w porównaniu z kontrolerami Bluetooth. Z Shieldem sparować można aż cztery pady naraz. Pomyślano również o możliwości podpięcia słuchawek z mikrofonem bezpośrednio do pada oraz kontroli głosowej. Znalazło się nawet miejsce na niewielki panel dotykowy, wykorzystywany głównie w menu wszelakich aplikacji. Czym jest jednak konsola przenośna bez gier? Drogim zbieraczem kurzu. Konsole przenośne Sony czy Nintendo mogą liczyć na dedykowane gry. Warto wspomnieć chociażby o Uncharted na P S Vita czy Legend of Zelda na trzy D S. Na co mogą liczyć posiadacze Shielda? Podstawą dla Shielda jest biblioteka gier dostępnych na Androida. To jednak przecież za mało, aby zachęcić do zakupu posiadacza przeciętnego smartfona działającego pod kontrolą tego systemu. Nvidia ma i na to odpowiedź, a jest nią Tegra K jeden, a konkretnie gry, które działają tylko z tym układem. Są wśród nich między innymi takie tytuły jak znane z P C i dużych konsol Anomaly dwa, Half-Life dwa czy Trine dwa. Tegra Zone, specjalny serwis poświęcony graniu na urządzeniach z procesorami Tegra, podaje, że takich gier jest już ponad setka.
To jednak nie wszystko. Na platformę Shield przygotowano usługę o nazwie Grid, która pozwala na strumieniowanie gier z chmury. Znajdziemy tutaj tytuły takie jak na przykład Saints Row the Third, Dead Island, Darksiders, Wiedźmin dwa, a co miesiąc dochodzą nowe gry. Jednak prawdziwym system sellerem w przypadku Shielda jest lokalne strumieniowanie gier z własnego P C wyposażonego w kartę GeForce. Opracowana przez Nvidia technologia GameStream działa po prostu świetnie. Shielda można oczywiście podłączyć do dużego ekranu przez H D M I, jak również wykorzystać jako urządzenie pośrednie do streamingu gier z P C na telewizor. Tutaj ważna uwaga. Strumieniowanie gier w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p wymaga złącza Ethernet. Potrzebna dowolna przejściówka micro U S B. Przez Wi-Fi pogramy tylko w rozdzielczości do siedemset dwadzieścia p. Martwisz się, czy twoje gry strumieniowane z peceta będą grywalne na dostarczonym padzie? Nie ma obaw, przez Bluetooth do urządzenia można podpiąć bezprzewodową mysz i klawiaturę. Shield powinien zainteresować jednak nie tylko graczy. Jest to też fantastyczne narzędzie dla plastyków. Po wyjęciu z obudowy osadzonego w niej piórka i uruchomieniu aplikacji Nvidia Doubler możemy wykorzystać Shielda na przykład jako interaktywny szkicownik. Czy Shield jest dla Was? Na to pytanie musicie sobie odpowiedzieć sami. Samo dodanie pada do tabletu sprawiło, że pod względem wygody grania Shield jest lepszy niż którakolwiek z dostępnych obecnie konsol przenośnych. Ma to oczywiście swoją cenę. Musicie zaakceptować fakt, że wyświetlacz nie jest integralną częścią całości, a czymś, co zawsze będzie stało gdzieś obok.